Dzień dobry, witam Państwa serdecznie. I w zasadzie już po raz ostatni, bo zgodnie z harmonogramem sesji Rady Miasta, który uchwaliliśmy pod koniec roku, będziemy się spotykać na planowanej sesji Rady Miasta ósmej kadencji. Ale jednak nie będzie to ostatnia sesja, bo grupa radnych poprosiła, aby była jeszcze uroczysta sesja, która zakończy właśnie ósmą kadencję i planowana jest ona na 4 kwietnia i wtedy właśnie zakończymy kadencję i pożegnamy się, więc dzisiaj nie będę zapowiadała, że jest to ostatnia sesja, bo przed nami jeszcze ta uroczysta, która podsumuje ósmą kadencję. A w porządku obrad 92. sesji, która przed nami właśnie w najbliższy czwartek o godzinie 9 zaczynamy, jest 15 punktów i jest to 8 uchwał, jakie będziemy podejmować. Na początku uchwały, które są związane właśnie ze zmianą w budżecie, a więc też i uchwała dotycząca wieloletniej prognozy finansowej. I jak co roku są uchwały, jest to program, który nad zwierzętami bezdomnymi i ten program opiewa jego wykonanie na kwotę 916 tysięcy. Dotyczy w dużej mierze zadania, jakie spełnia schronisko i tutaj jest kwota ponad 600 tysięcy, jak również sterylizację i kastrację bezdomnych zwierząt, zdarzeń drogowych, którego udziałem są właśnie bezdomne zwierzęta, czy też opieka kotów bezdomnych, zakup karmy dla tych naszych również przyjaciół czworonożnych. Podejmiemy również uchwałę, która dotyczy wykazu kąpielisk, jak również terminu, przez jaki okres będzie ten sezon kąpielowy będzie się odbywał, kiedy właśnie będą ratownicy również strzegli osób, które będą się kąpały i takie 4 zostały zaplanowane właśnie miejsca do kąpieli, gdzie będą ratownicy w taki sposób szczególny, bo będą obecni również na całej plaży. Już w tej chwili też tak było podczas poprzedniego roku. Przemieszczali się, aby pilnować wzdłuż całej plaży, czy żadnych zdarzeń jakichś niepotrzebnych nie ma. I również uchwała, która dotyczy takich spraw społecznych, przydział lokalu mieszkalnego na czas nieoznaczony poza kolejnością, bo w ten sposób właśnie Sformułowane zostało przy takie sytuacje, które są nadzwyczajne, niecodzienne, aby w efekcie właśnie Rada Miasta rozpatrywała po wcześniejszym oczywiście też zasięgnięciu opinii przez Społeczną Komisję Mieszkaniową i tutaj taki właśnie wniosek od Społecznej Komisji Mieszkaniowej wpłynął i pan prezydent taką uchwałę skierował do Rady Miasta. Będziemy również podejmowali uchwałę związaną z porozumieniem z powiatem kamieńskim, a to dotyczy oczywiście kursowania autobusów na linii Świnoujście-Międzyzdroje. I również w sprawach finansowych nadwyżka, jaką wypracował OSIR, aby przeznaczyć ją na inwestycje, które chce prowadzić OSIR, a w dużej mierze na sfinansowanie placu zabaw na plaży. Będziemy również ze spraw społecznych zajmować się podziałem środków z PFRON-u i tutaj w dużej mierze te środki zostaną przeznaczone na sfinansowanie działań warsztatów terapii zajęciowej, ale również na pokonanie barier architektonicznych, aby też różne tutaj inwestycje mogli bezpośrednio poczynić osoby zainteresowane, czy też dofinansowanie zakupu sprzętu rehabilitacyjnego. I ostatni, przedostatni w zasadzie punkt będzie dotyczył zapoznania z szeregiem sprawozdań po zakończonym roku, które dotyczą właśnie roku minionego 2023. To podsumowanie zadań z pieczy zastępczej, podsumowanie również programu przeciwdziałania przemocy domowej, wspierania rodziny to kolejne sprawozdanie, jak również programu profilaktyki i rozwiązywania problemów alkoholowych. I również zapoznamy się z sprawozdaniem Społecznej Komisji Mieszkaniowej i również za rok ubiegły. I tak jak zawsze obradują komisje przed sesją Rady Miasta. Dzisiaj Komisja Uzdrowiskowa i Komisja Gospodarki i Budżetu, a jutro Komisja Zdrowia. I te komisje wypowiedzą się co do wydania swoich opinii nad uchwałami, które będziemy właśnie w czwartek podejmować. I jeszcze raz zachęcam Państwa, aby śledzić obrady sesji Rady Miasta w najbliższy czwartek. Ja bardzo ogólnie Państwu o tych sprawach wszystkich powiedziałam, a szczegółowo będziecie się Państwo mogli zapoznać ze wszystkimi tematami już podczas obrad sesji. Do zobaczenia.
Dzień dobry Państwu. Bardzo mi miło dzisiaj przedstawić Państwu pracę Komisji Gospodarki i Budżetu. Wydaje mi się, że to już jest w tej kadencji ostatnia Komisja Gospodarki i Budżetu. W dniu dzisiejszym o godzinie 12 będziemy procedować nad zmianą planu przestrzennego zagospodarowania gminy Miasto Świnoujście na ten rok bieżący. Uchwała będzie dotyczyła remontu dróg między innymi, także myślę, że dowiemy się jeszcze o innych propozycjach. Bardziej zostanie nam to przedstawiono, wydaje mi się, tradycyjnie przez panią skarbnik. I z takich ważniejszych jeszcze to też będziemy dyskutować nad zawarciem umowy najmu lokalu mieszkalnego na czas nieoznaczony poza kolejnością oczekujących na liście. Drodzy Państwo, to jest na tyle, co mamy do opracowania. Są też tematy, które są mniej związane, są to proceduralne. Chciałem Państwu podziękować za tą kadencję i dziękuję, że mogłem reprezentować największą i najważniejszą Komisję Gospodarki i Budżetu już drugą kadencję. Jest to myślę, że duże wyzwanie i cieszę się, że według oceny innych dałem temu akurat, zrobiłem tam akurat zadanie, wykonałem tak jak według innych pozytywnie. Dziękuję pięknie.
Witam Państwa bardzo serdecznie, witam telewizji Słowianin, Wiesław Góreczny, przewodniczący Komisji Uzdrowiskowej Rozwoju Turystyki. Pozwoliłem sobie dzisiaj przyjść do telewizji i nagrać się, ponieważ dzisiaj była ostatnia komisja, którą miałem zaszczyt prowadzić przez 5, 5,5 roku nawet. Jeden jedyny punkt był, czyli sezon letni, też długo rozmawialiśmy na temat Warszowa i dojścia do plaży. Myślę, że na sesji Rady Miasta będzie okazja, żeby więcej o tym porozmawiać. Chciałbym Państwu przy okazji i złożyłem podziękowanie członkom komisji, ale teraz Państwu również chciałbym złożyć, że tak powiem, podziękowanie za współpracę, za uwagi, jakie wpływały od Państwa i od turystów. No i co? Życzę Państwu zdrowia, zdrowia, jeszcze raz zdrowia i do zobaczenia, mam nadzieję, za miesiąc. Dziękuję bardzo.